Serdecznie pozdrawiam Was. Ja Orzeszek, tutaj z Niemiec, z Saarlandu. No u nas dzisiaj bardzo zimno, mróz. A i tutaj dzień dobry moje kochane drobiowe kurki. No pozdrawiam serdecznie wielbicieli drobiu. O, tutaj przyszedł mój kochany, o, kogut. No, no ludzie kochani, jak ty to, proszę ja ciebie, kukuryku robisz. A to kto to przyszedł? Misiu przyszedł, to cały tutaj gospodarz, no. Widzicie, co musiałem mu założyć? Mam takich głupich sąsiadów, o. I biedny pies nie może, o, nie może szczekać, o, takie coś musiałem mu założyć. I on, no dobrze, no dobrze, już wyłączam, no. Już mu wziąłem to i już koniec, no. Jak wy to tutaj się znaleźliście? Nie wiem, przecież wszystko było pozamykane, a wy to już nie wiem co. Ojej, co to się dzieje na tym świecie, kochani? Tutaj moje gołąbki są. No, myszek tutaj nie ma, nie powchodziły. Dobrze, chodź, misiu, chodź, chodź, chodź. Zaraz ci pan da jeść, ale najpierw puścimy nasze kurki, kochane. Ojej, ale zimno. No chodźcie, chodźcie, moje niusie, chodźcie. No dobrze, już dobrze, no już wam daję jeść tyle, ile trzeba, no. No jajeczka są poznoszone, czy nie? No. Ach, kochane są naprawdę. Dziennie mam świeżutkie jajeczka. Na podwórku wesoło. Kurki kwokają. Koguciki pieją. A sąsiadom przeszkadza, bo są nauczeni oglądać tylko internet, opalać się w lato i spokój, a na wsi mieszkają, nie? O, widzicie, daję tutaj taką im gotuję zboże z obierkami. One se tu przychodzą, jedzą. Zrobiłem im tutaj takie zadaszenie, nie? Bo jak zima przyjdzie, śnieg, mróz, to jednak to jedzenie jest suche, tutaj wody nie ma, nie zamarza. Tak jak by było bez tego zadaszenia. Chodź, Niusia, chodź, chodź. Tutaj te kurki to kupiłem trzy lata temu. Później y, z każdym rokiem y, y, kwoczki mi zaczęły, y, kurki zaczęły mi kwokać. Po, posadziłem je na jajeczka, no i na przykład ta, co przyszła, no to jest y, tegoroczny lęk letni. Także można powiedzieć, że one są tutaj urodzone. No. Mama dobrze ich karmiła, długo ich e, wychowywała, no można powiedzieć, już taka była, już taka młodzież z nich. Nie to, żeby ich szybko zostawiła na pastwę losu.
O tak, właśnie. No co, Niusia? No tutaj patrzcie, widzicie, no kurka. Miałem kogucików więcej, kogutów i po prostu mi trochę je pokaleczyły, bo często na nie wchodzą, no i musiałem się koguta pozbyć, bo by mi kury zniszczyły. Dlatego mam tutaj takiego jednego. O, to też młode są tegoroczne kurki. Niedługo będą mi świeżutkie jajeczka znosić, bardzo się z tego cieszę. No także o, tutaj im zrobiłem taki kurniczek, ale tutaj z tej strony nie są te, tutaj przeniosłem na tą stronę, tutaj mają też i tutaj mają grzędy, nie, sobie jajeczka znoszą, o proszę bardzo, widać jajeczka, tak czy nie? No. Są jajeczka? No są, no. Dałem im tutaj taką e, do środka, żeby one wiedziały, że, że tego, o, z taką zwykłą bombkę dałem, no i one tutaj wchodzą i, i noszą jajka, proszę zobaczyć, nie? Są? Są. Bombka jest? Jest. No. Także o, proszę bardzo. No tak to ja to wszystko robię. Kurki są naprawdę zadowolone, szczęśliwne. O, ale zimno mi jest, kochani. No, także tutaj im dałem, zaraz im wody naleję, bo ja muszę im wodę lać. Codziennie im daję czystą wodę. A że teraz jest mróz, no to daję im ciepłą wodę. Do zimnej wody nadolewam ciepłą wodę. Aha, tutaj jeszcze mam następny drób, kochani. No, też od niedawna, kiedyś byłem młodym, teraz już starszym jestem, ale wspominam te młode lata, jak miałem takie ptaszki, pokażę wam zaraz. O, i postanowiłem sobie, że po prostu sobie tutaj w Niemczech je założę. Jeszcze raz. O, tutaj jest Boże, im coś miałem, taką mieszaneczkę im zrobiłem, żeby miały, nie? O. I takie dwa wiadereczka im daję tej mieszanki i one są bardzo szczęśliwe, zadowolnione. O, proszę bardzo. One, one już, kochane, wiedzą, nie? No, dzień dobry, ptaszki moje kochane, zobacz. No, one wiedzą, że ja już przyszłem. Ja tylko coś powiedziałem, to one już tutaj skrzydłami zaczęły machać. Oto im tu wyjście, bo mam taką werandę im zrobiłem, żeby sobie wychodziły, ale że, cze, często im teraz w zimę nie otwieram jej, bo jak wychodzą e, na dwór, to jaszczębie bardzo e, atakują, dużo już mi uśmierciły tych moich kochanych ptaków. No ja na to nie umiem patrzeć. Ostatnio jeden przeleciał pokaleczony.
Ale po prostu zdechną. Nie? Także jak ich wypuszczam, to na krótko, ale to tak o czternastej, jak sobie są głodne, wypuszczę, one polatają z pół godziny i wtedy ich wołam, pokazuję im, że mam dla nich jedzenie, one szybko mi zlatują do gołębnika, żeby jeść i wtedy ich zamykam. Także długo tutaj nie latają, jastrząb nie zdąży tutaj ich zauważyć, także sobie polatają one i, i tutaj zaraz, no nie, nie, co? No, widzicie, nie? O, tak one tutaj wyglądają. Teraz im wody tutaj dam też ciepłej, bo jest y, bardzo chłodno. Tutaj dzisiaj będzie chyba z minus trzy. No, także tutaj na Saarlandzie, bardziej na południu, bliżej Francji, aż takich niskich temperatur nie ma, ale czasami się zdarzają. Czasami się zdarzają. No nie, tutaj pan wam... O, patrzcie, widzicie, o, zamarzane, nie? Ja tam mam przygotowaną ciepłą wodę w czajniku. Misiu, no jak, zaraz też dostaniesz jeść, nie? On bardzo, bardzo wspaniały piesek. To mam, po, to jest kundelek po polskich kundelkach. Także są one tutaj, mi nie chorują. Nie muszę chodzić do weterynarza. Raz go zaszczepiłem na wściekliznę. Ale więcej go nie szczepiłem teraz, bo on tutaj cały czas jest na podwórku ze zwierzętami. O, wszystko mi tu zamarzało. Zamarzało, muszę to... O, jest dobrze. Widzicie, o? A, a, mróz, mróz. Dobra, i teraz tutaj mam czajniczek. Widzicie, z ciepłą wodą. Tutaj troszkę potopnę to, żeby miały trochę tej higieny. O, tak. I tutaj nalejemy. No, dzisiaj je puścimy też oczywiście. Ptaszki. A, i lejemy im wodę. Tutaj żeby miały ciepłą wodę ptaki. One biedne też chcą normalne mieć warunki. O, tyle mi wystarczy tej wody. Dużo im nie będę, bo one nie piją dużo teraz w zimę. W lato bardzo dużo piją, ale w zimę to nie piją dużo. No także to tak to wszystko wygląda. O, już złapało. Odwrócimy. O, już mają tutaj wodę ciepłą do picia. Także o, tutaj też je kurki wypuszczam. Jeszcze trochę zielenizny tutaj jest, bo to wszystko mi wyjadły. O, także sama jest pusta ziemia. No. Co jeszcze bym chciał powiedzieć? No, kurki oczywiście w zimę się dużo mniej noszą.
Bardzo mało jajeczek dają, ale mi to wystarczy. Macie, kochane, tutaj pijcie sobie wodę. No proszę, jak się cieszą, jak swego pana widzą, że o nich dba. No też trzeba mieć do tych zwierząt też serce, bo zwierzę odczuje to. Każde jedne nie jest głupie, przecież wie, to jest dobry, kto zły. Też tutaj dużo kotów sąsiad ma. Dużo mi też tych ptaków nazabijały. Jastrzębie, także misia tutaj mam. I on mi tu pilnuje. Poza tym zrobiłem tutaj mm, też yy, na płocie podłączyłem sobie prąd. Kupiłem ze złomu pulsator taki stary, jeszcze chyba Adolfa Hitlera pamięta. O, widzicie tutaj, takie popuściłem tutaj, nie? Jest prąd. No, cztery tysiące mogę dać na osiem tysięcy ze zwykłego akumulatora. Wali niesamowicie, także jest to wszystko dobrze. Ajajajajaj. No i takie tutaj. Ojejciu, przecież tego nie idzie otworzyć. Ajej, ja cię kręcę. Normalnie szok, kochani, szok. Spróbuję to inaczej otworzyć. Tutaj mam taki pędzelek stary. Aj, i już jest. Tutaj wodę im wyleję. Będę tylko w jednym tym pojemniku dawał, bo i tak nie wypijają z dwóch. No teraz trochę dam kurom tutaj. Tej wody naleję, żeby miały co one pić. Niusie, no proszę. Widzicie, jak koguty niszczą? Po prostu jeden wszedł na kurę i zaraz drugi na, e, za nim. No. A poza tym no, musiałem się jego pozbyć, bo no, to jest ten cały herszt, szeryf. No, bo niedługo też by zaczęły ze sobą walczyć, ale niesamowicie walczą, całe w krwi są. Normalnie tak jakby ich ktoś pistoletem pomalował na czerwono. Masz, Niusia, masz, pij, pij, pij. No, no pij. No, cieplutka woda. Tak jest, cieplutka, specjalnie pan dla was tutaj przyniósł. I później wam znów przyniesie, bo pan wie, że zamarznie wam woda. No. A teraz oczywiście mój ten pupilek kochany, nie? Tak? Czekam, tak? Na pana, żeby pan mi też jeść dał, nie? Tu mu domek e, zrobiłem, tu drzewko, bo rżnę piłą drzewo. O. I tutaj mu taki domek zrobiłem, tam mu dałem świeżą słomę, także cieplutko ma, malutką budę, niedużą, bo żeby sam swoim e, ciałem i tym kochanym futerkiem, które dostałem, nie? Od Boga, tak, dostałem, no. I mi jest bardzo cieplutko, co roku nowe dostaję, nie? Idę mu dam puszeczkę.
Dobrze, już ci pan da. Da ci pan puszeczkę. Tutaj ma specjalną dla ciebie. On się cieszy, on wie, o co chodzi. Nie jest taki głupi. A naprawdę wierny pies. Tutaj mi myszy łapie, zabija, bo dużo mam myszów, też koty przychodzą, też zabijają myszy. No i czasami też wróbelka chyci, nie? Często się tak zdarzało, że miał tam przy budzie wróbla, przyszedł wróbel pojeść, go dorwał, nie? Także yy, nie chcę jego po prostu w taki sposób zrobić, żeby on był taki przepasiony, yy, miał yy, dużo tłuszczu i brzuch ciągnął po ziemi. To nie o to chodzi, to jest pies, który ma pilnować tutaj mi mojego dobytku. Dużego nie mam, ale mam i się z tego cieszę, co mam, a nie z tego, co mógłbym mieć, nie? Też trzeba się uczyć i umieć e, samego siebie, e, kochani, skarcić. No, cieszyć się z tego, co się ma. O, właśnie. No co, szeryf? Wszystko dobrze? No. Także na wiosnę będę chciał sobie kurcząt wychować sam ze swoich jajek, ze swojego tutaj samczyka, kogucika ładnego, o, który tutaj rządzi i te kurki swoje pilnuje. No, co bym jeszcze powiedział? No, to tyle, nie? Serdecznie jeszcze raz pozdrawiam wielbicieli zwierząt. Ja bardzo je lubię i po prostu coś się dzieje, szczególnie wiosną, jak gołębie zaczynają fruwać, klepać skrzydłami, ogonem jeździć po ziemi i się parują, żeby później mieć jajka i młode. To jest coś wspaniałego. No. O, to jest już też tegoroczny młodziutki kogucik. No, mam ich jeszcze parę, dlatego on jeszcze mi na kury nie wsiada. Muszę to pilnować, bo naprawdę te kury są pokaleczone i krzywdę im robią, bo one nie są, one są gwałcone, można powiedzieć. Bo jeden wchodzi, drugi po nim i tak dalej. No. Niunie, Asio, no już tam do siebie do domku. Koniec z trawką, koniec, one już wiedzą. One wiedzą. No misiu, tutaj chodź. No tutaj pogoń mi kurki. To są też młodzież z tego roku. No uciekaj, tutaj następny młody kogucik rośnie. Piękny. No uciekaj. No. Asio, a ty co? Już? No, uciekać. No, tutaj też muszę ich trochę pogonić. Ale zawsze jak coś tutaj robię, czy drzewo tego, to ich tu wypuszczam, żeby sobie trochę tej trawy, nowej gleby. No uciekaj, co się patrzysz? No. A ty nie wiesz, gdzie masz iść? Ja mam ci pokazać. Ja mam ci pokazać, ja ci zaraz w dupę dam, to zobaczysz ty. O. No, trzeba pokazać, jak krowie na granicy. No.
No to dobrze, kochani, serdecznie pozdrawiam dzisiaj. Misiu, pilnuj tutaj dobrze. O, tam misiu idzie, widzicie go, nie? On tu pilnuje wszystko, także tu mi żadna kuna na razie nie weszła. Jest tutaj on trzylatka, także wierny pies, kundel, nie wymagający opieki lekarskiej, bo zdrowy, na własnej krwi wyhodowany. <laughs> Dobra, to do widzenia i życzę powodzenia w chowie kurek, gołębi i innych ptaków. Jak to mówią w Niemczech, w Polsce się mówi do widzenia, a w Niemczech się mówi tschüss, bye bye.